Hej, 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 witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Kapitan Radzio. Dzisiaj wraz ze mną jest D J Pendrive z klanu Imor, hej.
Siemanko.
Będzie rozgrywał swoją dziesięciotysięczną bitwę. Myślę, że możemy wrócić do nagrywania jubileuszy również, ponieważ same te majstry to już się pewnie wam znudziły. No dobrze, D J, skąd twój pomysł na nick?
No, jakoś tak powiem ci, że troszkę się Szmitka słuchało i tak wpadłem na ten pomysł, że może to być coś fajnego, śmiesznego trochę, no i coś innego, dlatego D J Pendrive. No i dopóki
Szmitka też słuchałem <laughs> dla rozluźnienia jak najbardziej.
<laughs> No, no.
Em, no dobra, to wszystko jasne. A czym byś chciał zagrać swoją dziesięciotysięczną bitwę?
No myślę, że coś y, przyjemnego. W tej chwili mój najprzyjemniejszy czołg, jakim mi się gra, a dokładnie będzie to Hellsing.
Hellsing, okej. Okay. Co, chciałbyś, żebym ci spotował, czy żebym jeździł z tobą jakoś czymś szybkim?
Nie, a tym czołgiem zazwyczaj nie kampię, bo się zwykle nie opłaca, jest szybki, więc myślę, że byśmy polecieli na jakieś dwa szybkie czołgi, co ty na to?
Okej, myślę, że możemy tak zrobić. Przetestuję przy okazji nowego czołga. Tego o. Zobaczymy, z, z czym to się je ten pojazd.
No ja nim jeszcze nie grałem.
Słyszałem, że jest dosyć dobry. Ale czy rzeczywiście tak jest, to się okaże. No, losowanie na siódemki. Dosyć dobre. Z dwoma szóstkami. No co, pojedziemy do góry chyba, nie?
No, raczej góra, góra.
No, u przeciwnika nic zbyt silnego nie ma. Oprócz tych dwóch Y piątek. Myślę, że bitewka powinna być wygrana.
No nasi tu do, z dołu raczej na górę jadą, więc, więc jedziemy całą drużyną przynajmniej.
Nawet odbiłem jednego strzała.
Ja już też zrobiłem, więc nie będzie zera przynajmniej.
E, fajnie, fajnie to przeładowuje. Daję radę. Czy, czy przeciwnicy tu przyjechali? O to jest pytanie. Chyba nie.
Nie wiem, czy oni tam wjechali na dół? Być może. Trochę
Dobra.
pod V. O, sto dwadzieścia dwa.
O kurde.
Dobra, ja dokończę.
Oj.
Sorki.
Kurde, odbił głową.
No, spróbuję go wykończyć. Nie trafiłem.
No i po psach.
No i gitara, bitewka wygrana.
Może jeszcze strzela. No i siedem zero.
Ale ładnie, na pięciu H P. <laughs>
Jakoś się udało.
Ważne, że przeżyta i wygrana. No i pierwsze miejsce w zespole pod względem obrażeń, pod względem expa również. Bardzo ładnie, dziesięciotysięczna bitwa jak najbardziej udana.
Tak, jakoś się udało.
Aha, bo tu pokazuje bez tych turniejowych i bez punktowanych, jak się kliknie, a tu to już pokazuje normalnie, dobra. Wszystko jest.
A, w profilu wszystko dziesięć tysięcy jest.
Tak jest. No, to ja Ci dziękuję za chęć nagrania tego jubileuszu ze mną, podzielenia się nim z widzami. I co, mam nadzieję, że zobaczymy się już na kolejnym piętnastotysięcznym.
Ja ci również dziękuję. No mam też taką nadzieję.
A być może wcześniej na jakiejś powtórce, jak będziesz miał.
No być może. Zawsze jakieś fajne bitewki wpadają.
No, dokładnie. No, to ja Wam dziękuję ślicznie za oglądanie tego materiału. Jeśli Wam się spodobał, możecie oczywiście zostawić kciuka w górę oraz komentarz, jeśli chcielibyście zobaczyć więcej jubileuszy. Na jubileusze możecie zgłaszać się oczywiście w komentarzach, bądź też bezpośrednio w grze. Także tyle na teraz. Dzięki za oglądanie oraz dzięki D J i do zobaczenia kolejnym razem.
Dzięki, dzięki.
Hej, hej!